Or partners speaking badly to each other.
Mam na myśli partnerów życiowych odnoszących się nieprzyjemnie do siebie nawzajem.
And you know what it's like. The old joke in the first year of marriage, the husband's, uh, the wife listens to the husband.
Znacie ten dowcip. W pierwszym roku małżeństwa żona słucha męża, w drugim roku małżeństwa mąż słucha żony, a w trzecim roku małżeństwa sąsiedzi słuchają ich obojga.
In the second year of marriage, the husband listens to the wife. And the third year of marriage, the neighbors listen to both of them. You can tell how long people have been married by how they speak to one another.
Można stwierdzić, jak długo trwa dane małżeństwo po tym, w jaki sposób ludzie się do siebie odnoszą.
And you get into this terrible bad habit of, you know, being nasty and saying bad things at each other.
Wpadają w nawyk ripostowania sobie podczas przykrej wymiany zdań. Są dla siebie złośliwi i tylko coraz bardziej nakręcają spiralę kłótni.
And one person says something bad, you say it bad back, and it just gets really terrible. And no, the two people, they love each other.
To bardzo przykre, jak dwoje kochających się ludzi wpada w zły nawyk nieprzyjemnego odnoszenia się do siebie nawzajem.
They really care for each other. It's just a bad habit of speech towards one another. And I use programming mindfulness to teach people don't do that.
Także w tym przypadku używam programowania uważności, ucząc ludzi, żeby tak nie postępowali.
And this all you need to do, because it's a habit, that's all it is.
To wystarczy, ponieważ mamy tu do czynienia ze zwykłym nawykiem, który rozwija się wskutek długiego wspólnego życia.
It's a habit which gets, you know, it, uh, established by look, living with someone for such a long time.
Czasami jesteśmy w złym humorze i mówimy wtedy coś przykrego, na co otrzymujemy jeszcze mniej przyjemną odpowiedź.
And of course, you know, sometimes we're in a bad mood, we say something bad and we give it worse back, and then they give it back, it's tit for tat, it goes worse and worse, and it becomes such a bad habit.
Zaczynamy przerzucać się ripostami i staje się to bardzo złym nawykiem. Jak więc poradzić sobie z tym uzależnieniem od złej mowy?
So how we overcome those bad habits, those addictions of bad speech, is that just when our partner's not there, when we're resting and peaceful somewhere, we say to ourselves, when my partner said something bad to me, I will say something nice back.
Otóż kiedy nikogo nie ma w pobliżu i odczuwacie wewnętrzny spokój, powtórzcie sobie: kiedy mój partner lub partnerka powie coś nieprzyjemnego, ja odpowiem coś miłego. Kiedy powie coś nieprzyjemnego, ja odpowiem coś miłego.
When she says something bad, I'll say something nice. When she says something bad, I will say something nice.
Kiedy powie coś nieprzyjemnego, ja odpowiem coś miłego.
Whatever it is, in your own words, instruct your mind.
Poinstruujcie swój umysł i przestańcie o tym myśleć.
And then forget about it. You don't need to be, you know, tense walking on eggshells with your partner.
Nie musicie być spięci i obchodzić się z waszym partnerem lub partnerką jak z jajkiem.
And you'll be amazed how it works.
Będziecie zadziwieni, jak ta technika działa.
You know, she gets a bit narky at you, or he says something really sort of uncalled for, and you're about to follow the old habit.
Powiedzmy, że usłyszycie coś niemiłego lub niestosownego pod waszym adresem. Już macie zamiar odpowiedzieć według starego nawyku, gdy nagle uświadamiacie sobie, że istnieje inny sposób, że można odpowiedzieć czymś miłym.
You say, no, I'm not gonna do that. You become aware there's another opportunity, another possibility. You say something nice. You break the habit.
Przełamujecie nawyk. Kiedy partnerka dzwoni do was ze słowami: znowu się spóźniasz.
You say something nice when, you know, when she calls you, you're late again.
Odpowiadacie: wiem, ale bardzo za tobą tęsknię i nie mogę się doczekać, aż wrócę.
You say, yes, but I was, I was missing you all the time. I'm just looking forward to this moment to actually come.
Czy cokolwiek w tym rodzaju.
Whatever it is, something like that. And it really works.
To naprawdę działa.
'Cause it breaks this, this bad habit, this tit-for-tat stuff.
Pozwala przełamać zły nawyk wrogiej dyskusji.
And it means that you can change the way you talk to one another.
Możecie zacząć inaczej odnosić się do siebie nawzajem.
If there is something to talk to the other person about, something they really need to be told about, don't just go into that way of speaking.
Jeśli macie coś do zarzucenia drugiej osobie, coś, o czym naprawdę powinna wiedzieć, nie popadajcie w dawną oskarżycielską manierę.
If you want to change the behavior of your partner 'cause they're doing something wrong, don't talk to them like that when they come home from work all tired, stressed, and just had enough already.
Jeśli chcecie wpłynąć na zmianę zachowania partnera lub partnerki, nie zwracajcie się do nich wrogim tonem, kiedy wracają zmęczeni i zestresowani z pracy.
Take them out to dinner.
Zaproście ich na kolację.
Take them out to dinner to their favorite restaurant, three or four courses.
Najlepiej do ich ulubionej restauracji, gdzie podadzą wam kilka dań.
And I guarantee at the last course, you can tell your partner anything.
Gwarantuję, że przy ostatnim daniu będziecie mogli powiedzieć im wszystko.
They'll be so softened up that they'll actually go in and listen.
Będą tak ułagodzeni, że wysłuchają wszystkiego, co macie im do powiedzenia. To jest właściwy sposób na strofowanie ludzi.
That's the way to tell someone they've done something wrong.
Trzeba ich najpierw dobrze potraktować, ugłaskać.
Treat them first. You've got to soften them up first of all. And then you can put the pill in and then they'll maybe swallow it 'cause they're in a good mood and they're not so tired.
Wtedy łatwiej przełkną gorzką pigułkę waszej krytyki. Będą w dobrym nastroju, nie będą zmęczeni.
But don't go this tit for tat business, 'cause that's such a bad habit.
Porzućcie więc zły zwyczaj przerzucania się niemiłymi odpowiedziami.